Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i ciepło trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z okolic Góry Ślęży na Dolnym Śląsku. Później jeszcze Wam wrzucę parę ujęć z tego absolutnie przepięknego i magicznego miejsca. A ponieważ rok zbliża się już ku końcowi, to z tej okazji chciałabym króciutko podsumować ten rok, jak on wyglądał grzybowo, co tam się działo w mojej działalności pieprznikowej, ale przede wszystkim, słuchajcie, chciałabym Wam podziękować za ten rok, za, za to, że wpadaliście na mój kanał, że komentowaliście filmiki, że się udzielaliście w naszej wspólnej społeczności, że zostawialiście łapki w górę. Dzięki za Wasze słowa wsparcia, za to, że y, doceniacie to, co tutaj robię. Bardzo się cieszę, że Wam się te rzeczy podobają. Zapraszam serdecznie. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie jeszcze fajniej, jeszcze ciekawiej. No i przede wszystkim również chciałabym Wam życzyć naprawdę wspaniałego, szczęśliwego, udanego dwa tysiące dwudziestego czwartego. Niech spełniają się Wasze marzenia i to zarówno te grzybowe, jak i Wasze prywatne. A jutro życzę Wam fajnej, y, zabawy sylwestrowej. Niech wszystko się układa. Grzybowo dla mnie ten rok był taki mocno średniawy. Oczywiście udało się zaliczyć parę, czy nawet więcej niż parę fajnych wypadów na grzyby, ale trzeba było się nieźle z tym nagimnastykować. Oczywiście wszystko kwestia braku opadów. Yy, Gdzieś tam trzeba było obserwować te prognozy pogody, obserwować, gdzie padało i jeździć w te miejsca w odpowiednim czasie. Na szczęście w tym roku już byłam mobilna, kupiłam sobie auto, więc mogłam sobie na to pozwolić. To było super. Udało mi się też spotkać kilka wymarzonych gatunków grzybów, przede wszystkim, i to było ostatnio, lipnika lepkiego. No wiem, że mały grzybek, może nie jakiś super imponujący, ale był naprawdę na liście moich marzeń. Udało mi się też namierzyć i to w trzech miejscach w tym roku po raz pierwszy w życiu masło borowiki żółto-brązowe, także też naprawdę świetnie. No i parę razy na pewno udało się nazbierać pełne kosze pięknych grzybów. Oczywiście spacery do lasu są zawsze nie do przecenienia, zawsze świetne, zawsze warto się wybrać, ale wiadomo, życzymy sobie jednak, żeby te grzybowe emocje były wielkie. No to na pewno ten rok do takich super udanych lat nie należał, ale był, powiedzmy sobie, okej. Za to bardzo fajnie działo się w mojej działalności pieprznikowej. Mam wrażenie, że po latach pracy zaczęło się to wreszcie rozkręcać, że jest to potrzebne, że zostało to zauważone i docenione. Prowadziłam trochę szkoleń na temat grzybów, co oczywiście było najwspanialszą rzeczą, jaką robiłam w tym roku. Uwielbiam to robić. Mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym tych szkoleń będę prowadzić więcej. Na, dopisałam się do Polskiego Towarzystwa Mykologicznego. Rozpoczęłam współpracę z Grzyboteką, czyli z pierwszym w Polsce magazynem na temat grzybów. Napisałam tam kilka artykułów. Byłam na fajnych zlotach właśnie z redakcją Grzyboteki, z grzybowymi przyjaciółmi. Miałam trochę płatnych współprac i bardzo Dużo współprac z różnymi mediami, to czołowymi mediami w Polsce, więc działo się. Cieszę się bardzo, że właśnie ta działalność jest zauważona i promowana. To naprawdę dużo dla mnie znaczy. Ale to wszystko, kochani, oczywiście nie byłoby możliwe, gdyby nie wy, bo wy ze mną po prostu współtworzycie Pieprznika przez to, że jesteście, że, że chcecie tych materiałów, że, że Wam się podobają, że rzucacie mi pomysły na kolejne materiały, co mam robić, czego potrzebujecie, czego byście oczekiwali. Jestem naprawdę bardzo, bardzo wdzięczna za to, że Was mam, że tutaj ze mną jesteście, że, że się udzielacie, że się odzywacie. Jest to dla mnie mega motywujące i bardzo tego potrzebuję i bardzo Wam za to dziękuję. W życiu osobistym bez jakichś wymarzonych wzlotów, ale też bez żadnych spektakularnych upadków, bardzo stabilnie i do przodu i kończę ten rok naprawdę z pozytywnym nastawieniem, że mam siłę, że dam sobie radę, że mogę na sobie polegać i że to ja kształtuję swoje życie i tego właśnie Wam też życzę, bo to tylko i wyłącznie my wpływamy na to, jak nasze życie będzie wyglądało, czy będzie fajne, czy będziemy z niego zadowoleni. I też bardzo ważne, żeby nauczyć się doceniać te drobne, małe szczęścia, które przytrafiają się jednak na co dzień, a które często bagatelizujemy, oczekując na nie wiadomo co, na jakieś fajerwerki, a, a szczęście to po prostu smak tej pysznej kawy rano w łóżku, którą można wypić, to, że w ogóle się budzimy, że jest ten kolejny dzień, yy, że mamy dwie nogi, na których możemy sobie pójść do lasu, że mamy dwie ręce, którymi możemy sięgnąć po te grzyby, na które się wybieramy, czy po te maliny, za ten smak i zapach tych malin, za, za słońce, za ciepełko na twarzy, za, yy, za to, że możemy sobie po-, posłuchać ukochanej muzyczki. Naprawdę wiele dobrego się dzieje i myślę, że tak naprawdę szczęśliwy jest ten, który może to zauważyć i który umie się z tego cieszyć. I tego Wam, kochani, życzę, żebyście dostrzegali te drobiazgi, cieszyli się z nich i oczywiście życzę Wam też tych fajerwerków. Niech się dzieje w dwudziestym czwartym wszystkiego dobrego. A teraz idę poszlajać się tutaj po tych krzakach. Jak coś fajnego będzie, to Wam pokażę. Jeszcze raz dzięki i jeszcze raz wszystkiego dobrego. Heja! Skoro jestem dzisiaj taki pieprznik Coelho na koniec roku, to mam jeszcze jedną złotą myśl. Nie porównujmy się do innych, słuchajcie. Porównywanie się do innych to jest najgorsza rzecz, jaką możemy sobie zafundować. Najczęściej nam się zdaje, że inni ludzie mają fajniejsze życie, że są szczęśliwsi, że lepiej im się wiedzie, że oni to w ogóle mają życie wow. Ale tak wcale nie jest, tak naprawdę w ogóle nie mamy pojęcia, co inni ludzie czują, jak im się żyje, więc skupmy się po prostu na tym, żeby nam się żyło dobrze, żebyśmy żyli to życie najlepiej, jak tylko potrafimy.
I słuchajcie, jeśli ktoś jest samotny, jeśli ktoś nie ma z kim spędzić tego Sylwestra, ja Was naprawdę bardzo, bardzo przytulam do serduszka i ciepło Was pozdrawiam i wierzcie mi, że ja naprawdę jak nikt wiem doskonale, co to znaczy samotność i naprawdę życzę wszystkim, którzy czują się samotni, żeby poczuli się spełnieni, szczęśliwi i żeby ci przyjaciele i bliscy ludzie pojawiali się w Waszym życiu. Ściskam Was mocno i całuję. Którą wybrać drogę. Życzę nam wszystkim, żebyśmy mieli w sobie takie wewnętrzne kompasy, które dobrze będą nas prowadzić przez życie w przyszłym roku.